Jest mało czasu.
Kiedyś była eksplozja.
Janusz będzie dzisiaj z nami ogrywał Death Stranding.
Jesteśmy wspólnikami.
Jestem fragile. Na temporalne kłopoty jedz kryptobioty.
No, hopsnij sobie. Mmm, robaczek. Mm. Bear Grylls byłby dumny. Janusz, jak też tak potrafisz? Pak się zajada. Mm. Ale że mam korzystać z toalety pod prysznicem?
Przemyślałeś to sobie?
Przemyśl to sobie.
Nie. Wolę pocierpieć.
Jak to? <laughs> Taka siusiania. Co robisz? Buduję drogi. Na polityków nie możemy liczyć, to ja muszę budować sama.
Moim obowiązkiem jest ochrona tego kraju. Kłamstwa to tylko przykra konieczność.
Coraz dziwniejsze te plecaki robią. Chyba wstrząśnienie mózgu. Twój, twój kark cały? <laughs> O ty chamie! Kurki, dla pazurki! Aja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 j, żebyś tylko nie wyglebić, żeby się tylko nie wyglebić. A, żeby się tylko nie wyglebić, żeby się tylko nie wyglebić, żeby się tylko nie wyglebić. E, wakacje nad morzem. I akurat w tym tygodniu musi być taka pogoda! Taka właśnie prędkość światłowodu was czeka. Wow. <laughs> Hasłem naszej firmy będzie: co, ja nie dam rady? <laughs> Może ogranicza nasz budżet, ale nie ogranicza nas wyobraźnia. A, nie możesz wywołać wybuchu. O nie! Jakiego wikocha zrobiłam!
Paczka wygląda jak nowa.
Jak nowa. <laughs>
Dawno nie widziałem ładunku w tak dobrym stanie.
Ciężka robota. A przesadziła się. Nie ma tam, idziemy. Nie będziemy robić pustych przychodów. Tak wyglądam ja, jak stwierdzę, że zaniosę wszystko na raz. <laughs> Nie wiem, że wy też tak macie, ale ja nienawidzę robić pustych przychodów i, i żebym miała cała obciążona przejść, to założę maksymalne obciążenie, nie? Co ta ukochana kazała wam dźwigać na plecach na te wakacje? Mówiłem, spakować się w jedne buty, jedna koszulka. Może z dwie sukienki. To miał być wyjazd na trzy dni. Na trzy dni miał być wyjazd.
Spokojnie.
Dziwne te bransoletki robią.
Twoje ciało nawiązało wyjątkowo dobre połączenie.
Powiem wam.
Patrz, patrz.
W końcu możemy wykonać nasze zadanie.
Oni się czują tak jak ja, gdy podłączyli mi światłowód. Cywilizacja! Ajajaj. <laughs> Poszedł. Zostawił piąteczkę. Nie jedną i wyszedł. Piąteczka! Uspokój, bąbla.
Już,
Dobra, gibu, gibu. Bojo, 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 bojo. Don't bojo, do bojo, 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 bojo. Bojo, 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 bojo. Bojo, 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 bojo. Nie ma się czym martwić. Dobra. <laughs> Dobra. Oj, to chyba nie pomaga. To się chyba gorzej zrobiło. Ja to przeskoczę. Lecę. Ja to zrobię. Nie wiem jak, ale to zrobię. Albo i nie. Stópki tańczą.
Słyszysz mnie?
To nawet spokojnie można skorzystać z prysznica.
Nędzy. Czy tu nigdzie nie ma prywatności?
Wszędzie kamery. Pakiet trikaski. Ze zwłokami na plecach. Zakład Bytom byłby ze mnie dumny. <laughs> Dobra, po co te popisy, ziom? Oj, kariery kuriera byś chyba nie zrobiła. Z takim potencjałem?
Aby zbudować nową drogę, musisz najpierw dostać się do układanki.
Nie taki był plan. Aha. A rzucić to wszystko, najważniejsza jest pizza. Ja bym wygrała mistrzostwa na najdalszy rzut paczką. Co ty gadasz? W dwie minuty dostarczałam, wyobrażać sobie? Obierzecie telefon, dzień dobry, poproszę pizzu, nie? Taki, taki adres i tak, odkładasz telefon, a tam cyk, pizza już pod drzwiami. Imagine that. Tak szybko. Nikt nie chciał dać lajka dla tej drabiny? <laughs> Niemożliwe. Pamiętacie, jak wcześniej się męczyliśmy? Cały ten kawałek? To pa teraz jak lecimy. Pa. To wszystko my wybudowaliśmy. Widzicie, się obiecuje, się realizuje. Wiecie, kto będzie nosił spodnie w tym związku?
Dołączymy do sieci U C A.
Dołączymy do sieci U C A. To jest nasza wspólna decyzja. Ja nie chciałem, ona chciała. Dlatego wspólnie <laughs> zadecydowaliśmy, że dołączamy do U C A.
Miałeś mnie powstrzymać. Przerwać to wszystko.
Jeszcze typowa kobieta od razu z pretensjami. Kobiece szpigułce. Przybyliście, ale nam zawsze coś nie pasi. No tak to jest, no. Bo my mamy po prostu ciągle wyższe oczekiwania i to jest tylko dla waszego dobra, okej?
Wielkich wymierań.
Ona nie kończy, nie?
Odpowiedzi na te pytania pozwoliłyby powstrzymać szóste.
<laughs> Ty myślisz, że ona skończyła, a to była po prostu łapała oddech. Tak to właśnie powinno być. O, fajne widoczki też. Jedziesz, oglądasz góry, a nie jedziesz, oglądasz billboard, billboard. Co góra, to billboard. Zamiast widzieć górę, to widzisz billboardy tylko.
Dramat. Nigdy się nie żeń sam. <laughs> Nie słuchajcie go. On nie mówi prawdy. On specjalnie wam to mówi, żebyście nie znaleźli fajnej dziewczyny. To jest podstęp.
Znajdź Amelie i uratuj ją.
Tak zrobię, uratuję Amelie. I tak będzie kiedyś po śmier- przed śmiercią, że będę oglądać swoje ciało z wysokości. Podobno ci, co doświadczyli śmierci klinicznej, mówią, że obserwowali swoje ciało z zewnątrz. Tak to będzie wyglądać? Co ona tu robi? Co tu robi Aloy?
Wszystkiego dobrego.
<gasps> Happy birthday to you! Wszystko zgasiliśmy.
Te buty wyglądają, jakby zwiedziły piekło. Mogę je zutylizować?
Czy on mówi o moich butach do biegania?
Czekaj.
<laughs>
Moment. Chcę, żebyś coś zbadał.
Szukacie tych jednych swoich butów, które no już dawno swoje lata świetności mają za sobą. Pytacie się swojej dziewczyny, żony, wybranki. Kochanie, widziałaś może moje buty? O, twoje buty, a które buty? No te do biegania, wiesz, które buty. No proste, że wiem, które buty. No nie, nie widziałam ich, kurczę. Może zostawiłeś je tam, gdzie ostatnio korzystałeś? A w ogóle je umyłeś ostatnio? Hmm, nie pamiętam, nie pamiętam. A może są na strychu? Sprawdzacie na strychu. Tymczasem ona wyrzuciła je <laughs> dwa miesiące wcześniej. <laughs> I skubana dalej z tą. Szuka tych butów. A tak intensywnie szuka. Tylko trzeba nawrócić. Oż kurde, trochę dużo. To on ledwo idzie. Jak ja mam nawrócić, jak on się nie skręca? Dobra, nie pękaj, to jest tylko kawałek. Dasz radę. Ty nie dasz rady. Ja walnęłam w kimę na, na tym, na, na betonie. Ta wilka, chłopie, dostaniesz. Wstawaj. Pa jak śpi, jak mały bąbelek. Na betonie przykiwał, zmęczony, styrany życiem. <laughs> I cyk, awizo. <laughs> Ej, tup, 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 let's go. Bramy zostały zamknięte.